Brzmi to naprawdę coachersko, ale wydaje mi się, że tak jest. Po prostu patrzeć wstecz, jaką osobą się było i sprawdzać, czy jesteśmy po prostu lepsi. Cześć! Dzisiaj mamy 12 stycznia 2026 roku. Odcinek 95. I jak być może zauważyłeś, mam nowy imidż. Dotarło do mnie, że ja chyba nie lubię zmian, głównie jeśli chodzi o ubiór. I moja kurtka, która służyła mi prawie 10 lat, w końcu przestała mi służyć i musiałem zakupić nową kurteczkę. Także check this out once again. I dzisiaj przy okazji jest taki dzień, w którym muszę wybrać się do biura. I to z tego powodu, że musimy chodzić do biura. A druga kwestia jest taka, że dalej idę działać ze swoim aparatem. Muszę dostać nowe nakładki, a akurat gabinet ortodontyczny jest zaraz przy mojej pracy, przy moim biurze. Ale zanim finalnie przetransportuję się do biura, postanowiłem jeszcze zaczerpnąć trochę spacerku po lesie. Akurat mam taką okazję, więc czemu z niej nie skorzystać? A znowu nam dosypało śniegu, więc sam zobacz, jak to teraz wygląda. Pora na krajobrazy. I dzisiaj jest naprawdę ciepło, pomimo tego, że mamy chyba minus 8 stopni, to moja ręka nie zamarza, więc fajnie można sobie teraz komfortowo pochodzić. No i przy okazji porozmawiamy sobie o jednej rzeczy. Ostatnio przypomniałem sobie o takiej fajnej sytuacji, może bardziej o takim schemacie działania, które doświadczyłem na lekcjach WF-u, które właśnie stosował mój wychowawca i właśnie nauczyciel WF-u. Bodajże było to w gimnazjum. Na początku roku mieliśmy takie, powiedzmy, fantomowe zaliczenia, na przykład z biegu na 100 metrów czy też na 1000 metrów. Po prostu pokazywaliśmy, jak szybko potrafimy ten odcinek pokonać. Ale co było bardziej istotne, że pod koniec semestru mieliśmy znowu takie samo zaliczenie. I na czym to tak naprawdę polegało? Zamiast porównywać się do jakiejś średniej, która była gdzieś tam ustawiona, że w takim wieku powinieneś taki odcinek przebiec w takim czasie, To było fajne, że porównywaliśmy się nie z innymi, a z samym sobą. Czyli jeśli dany odcinek X przebiegłem w czasie Y, a za 3 miesiące przebiegłem ten sam odcinek w czasie Y minus 5, to na przykład dostawałem piątkę. Jeśli w czasie Y minus 4, no to powiedzmy jakąś tam czwórkę i tak dalej, i tak dalej. I to w dzisiejszych czasach, nie wiem jak to funkcjonuje w szkołach, natomiast w takim życiu prywatnym warto wyciągnąć z tego jakąś nauczkę. Ale zanim o tej nauczce sobie porozmawiamy, to pora zmienić kadr i zamiast mojej twarzy pokażę Ci po raz kolejny te piękne krajobrazy, tą piękną naszą polską zimę, która od jakiegoś czasu nam uciekała, natomiast akurat w tym roku postanowiła wrócić, więc warto z tego skorzystać i się tym nacieszyć. I nauczka jest taka, że warto porównywać się tylko z jedną osobą, z samym sobą z przeszłości. Brzmi to naprawdę coachersko, ale wydaje mi się, że tak jest po prostu zdrowiej. Zamiast się porównywać z osobami, które osiągają niesamowite wyniki, no oczywiście pewnie dzięki ciężkiej pracy, ale jeśli będziemy od razu patrzeć na to, jak ktoś jest na jakimś bardzo wysokim pułapie, a my jesteśmy na takim niziutkim, dopiero zaczynamy, no to łatwo po prostu to wszystko zostawić, no bo nie będziemy zmotywowani. Jasne, jakaś jednostka się trafi, która znajdzie w tym motywację, ale pewnie większość sobie po prostu odpuści, no bo po co mam to robić, przecież nigdy tam nie dojdę. I jak sobie teraz o tym myślę, to fajnie mi się to spina z jednym postem, który ostatnio napisałem na LinkedInie, że jeśli będziemy właśnie na przykład rywalizować z osobami, które są dużo, dużo lepsze od nas, no to szybko stracimy motywację. Jeśli będziemy na przykład grać z kimś w piłkę, kto jest słaby, to też nam to się szybko znudzi. Najlepiej po prostu grać z ludźmi, którzy są tak ciutkę, ciutkę lepsi od nas. Wtedy i motywacja jest duża i też pewnie można się dużo, dużo nauczyć. Więc taka oto jest moja myśl na dzisiaj. Porównuj się tylko z samym sobą z przeszłości. Oczywiście warto też inspirować się innymi ludźmi. Warto również patrzeć, na jakim oni są poziomie, ale nie z nimi się porównywać, tylko po prostu się inspirować, patrzeć, w którym kierunku można zmierzać, patrzeć wstecz, jaką osobą się było i sprawdzać, czy jesteśmy po prostu lepsi. Dla mnie jest to zdrowe, u mnie się to sprawdza i mam nadzieję, że również u Ciebie. A przy okazji pewnie na tym filmie tego nie widać, ale tutaj jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo ładnie. A my pójdziemy sobie tą dziewiczą ścieżką. Nikt tędy jeszcze nie chodził, jak widać, nie ma żadnych śladów, więc pora się tam wybrać. I teraz pytanie do Ciebie. Czy również obrałeś taką ścieżkę, żeby porównywać się sam ze sobą, czy na przykład porównujesz się z osobami, które są na tak zwanym szczycie, chociaż każdy definiuje sobie ten szczyt samodzielnie i to też Cię potrafi zmotywować? Jestem ciekaw Twojej perspektywy, takich wyznaczania sobie celów i robienia takiej retrospektywy, jak to było kiedyś, a jak to jest teraz. Daj znać w komentarzu. A na mnie już pora. Pora zaczynać ten dzień pracy, pora go skończyć, załatwić swoje rzeczy. A tak przy okazji, w sobotę właśnie było to moje pierwsze komercyjne szkolenie i muszę przyznać, że było mega. Był jeden mały fuck up związany z tym, że nie mogłem się zalogować jako host na Zooma, natomiast szybka interwencja jakoś to załatwiła i można było bez żadnych zakłóceń przeprowadzić szkolenie. Chociaż był inny fuck up związany z tym, że to szkolenie powinno być 8-godzinne, a najlepiej nawet dwudniowe. Natomiast przez niedogadanie się z organizatorami miałem tylko 4 godziny, więc oceny były naprawdę dobre, ale z niektórymi się zgadzam, że było za mało praktyki, a za dużo teorii. No ale trzeba było jakoś sobie z tym poradzić, żeby ten cały materiał skondensować. Na bieżąco nie potrafiłem szyć, które tak naprawdę aspekty powinniśmy przepracować pod kątem praktycznym, a które powinniśmy ominąć. To wymaga trochę dłuższego zastanowienia, natomiast teraz znowu będę wchodził w 4-godzinne szkolenia i ten materiał znacznie, znacznie okroję, żeby tej praktyki było po prostu, po prostu więcej. Także dziękuję Ci serdecznie za to, że ze mną jesteś, za to, że ze mną byłeś i dzisiaj. I do zobaczenia kolejnym razem. Jak zawsze łapka w górę, subskrypcja i do przodu. Na razie i cześć.